Witajcie w kolejnym odcinku vloga, tym razem głodny vlog. Pokażę Wam trochę, jak wygląda tworzenie materiałów marketingowych do kury. Najpierw nagramy frytki kimchi, kimchi fries, które będziemy... Potrzebujemy zasadniczo zdjęć na potrzeby zlotu food trucków w Katowicach. Gorilla Events organizuje tam festiwal kuchni azjatyckich generalnie. Potem przyszykujemy ruletkę ze skrzydełkami ostrymi. Generalnie chodzi o to, że będzie ruletka i będzie można wylosować jakieś zabójczo ostre skrzydełko. I do tego jeszcze mamy w planach nagranie małego filmiku takiego, jak się obiera skrzydełka profesjonalnie, tak znaczy profesjonalnie. Jak obierać skrzydełka w taki sposób, żeby pozbyć się kości i żeby zostało samo mięso. Natomiast na początku, zanim przejdziemy do filmu, zapraszam do subskrybowania kanału. Generalnie bardzo pracujemy nad regularnością wpisów i, i żeby było jak najwięcej treści. Niedługo otworzy się portal z wiedzą gastronomiczną, albo już się otworzył w momencie, kiedy oglądacie ten film. Co by nie było, pracujemy nad tym, żeby trochę zwiększyć zasięg i oglądalność. Także zachęcam wszystkich do subskrybowania i do udostępniania treści. A teraz przejdźmy do, do konkretów. A szykowanie zaczniemy od sosu do frytek, czyli od sriracha mayo. Natomiast żeby było ciekawiej, nie zrobimy po prostu mieszanki majonezu ze srirachem. A, <clears throat> ale przesmażymy też trochę czerwonej pasty curry, żeby był głębszy smak. Dobra, generalnie szykujemy filmiki, nadania. Po pierwsze, znaczy to jest tak. Nagrywamy w tej chwili kilka materiałów naraz. Po pierwsze będziemy robili zdjęcia. Po drugie będzie taki short film, na zasadzie, żeby pokazać kilka szybkich ujęć, wersja piętnasto, trzydziesto, czterdziestosekundowa, jak powstaje dane danie. I często, jeżeli mamy tyle materiału, to nagrywamy też takiego vloga, cztero, pięcio, ośmio, czasem dziesięciominutowego, typowo z kury, pokazującego, jak tutaj działamy, co się dzieje. Dzisiaj jesteśmy skupieni bardziej na short filmach. Zaczęliśmy po zamknięciu, czyli nie wiem, to była dwudziesta druga, takie dwadzieścia, no trzydzieści, bo zaczęliśmy może dziesięć minut temu samo nagrywanie. Często próbowaliśmy nagrywać w trakcie pracy, natomiast jest to bardzo utrudnione. Przy tak małej kuchni non-stop wydawka zajmuje wszystkie blaty. Dobra. Trochę śmiesznie to wygląda, no ale testujemy na, trzy, testujemy na trzystu mililitrach może sosu, a nie, a nie na pełnym garnku. Takie trochę nieprofesjonalne w takich ilościach jeszcze w dużych naczyniach działać, ale, ale to na potrzeby samego wideo i na potrzeby samego, no, smaku.
Szykujemy dwa warianty. Na tyle mamy niedużo roboty, żeby zrobić drugi wariant, szczególnie, że wszystko jest naszykowane, no, do samych fotek nawet, że szkoda zrezygnować z tej okazji. A na w warunkach food truckowych o wiele łatwiej się używa frytek belgijskich od frytek domowych. Dobra, a teraz jak już mamy gotowe danie, nakręciliśmy filmik. Teraz Ania będzie zmieniała obiektyw na obiektyw makro i robimy sesję zdjęciową od góry, bo będzie szło to do wydrukowania na aucie. No i pewnie jakoś tak bardziej od boku, żeby w tle pokazać też trochę rzeczy. Ok, generalnie naszykowaliśmy, tak jak widać, dwie wersje. Teraz bierzemy się do robienia ruletki. W sumie zdjęcia w miarę proste, Ch- chyba zobaczycie je teraz pokazane. W ogóle od samego początku, kiedy zaczęliśmy pracować nad tym żarciem, minęła z tymi zdjęciami niecała godzina, także w sumie czas jest przyzwoity. Dobra, kręcimy teraz takie szybkie przebitki z zasadami kurczakowej ruletki. Będzie chodziło o to z grubsza, że są różne rodzaje kurczaka i osoby jedzące mogą tam przekręcać i losować w sumie ostre kawałki skrzydełek. Kurczakowa ruletka śmierci. W każdym z pięciu smaków jedno skrzydełko będzie miało jeden z ostrych sosów. A który to niespodzianka. To yy, niech ktoś zakręci, tylko tak musi być los losowo. To kręć, a ja będę mówił stop. Ja nie patrzę. Dobra, stop. Ciekawe, czy pod spodem jest jakaś niespodzianka. Nie, to chyba bez niespodzianki jest.
To halo chyba.
Stop.
O! Nie wiem w sumie. Ten dragon.
Gdzie jeszcze są jakieś takie ostre?
Ten obrócony z tym...
O, ten jest na pewno.
Jezus Maria.
Ten. Nie, dałem radę, o tak. Nie no. Ostro. Dobra. Witajcie w Kurze. W tym krótkim filmie pokażę wam, jak prawidłowo jeść skrzydełka dwukostne. My trzymamy za tą stronę, czy za drugą? I znowu mi nie wyszło. Nie, to trzeba jakoś na odwrót zrobić. Ale gorąco to jest teraz. <laughs> Dobra, na zakończenie. Udało nam się nagrać w sumie dwa dania. Jeden filmik taki bardziej będzie zabawny, gdzie próbowałem pokazać, w jaki sposób się obiera skrzydełka. I wyszło jak wyszło generalnie. Nie, nie wszystkie powychodziły tak jak trzeba od kości.
A głównie przez to, że nie korzystaliśmy ze świeżo usmażonych skrzydełek, tylko z tych, na których kręciliśmy ruletkę ostrą. Tak czy inaczej dochodzi pierwsza w nocy, jeszcze szybko nagram jakiś odcinek food trucka od kuchni, albo taki bardziej lokal od kuchni, żeby, żeby podzielić się jakąś wiedzą. Podsumowując, prowadząc lokal i próbując robić dobry marketing lokalowi, naprawdę trzeba przyłożyć się do tworzenia treści. Po pierwsze do tworzenia treści, a po drugie jest to zaangażowanie, które potem przynosi efekty. E, może ilość takich ostrych ruletek czy, czy kimchi fries, które sprzedamy, nie będzie warta tego, ile czasu poświęciliśmy tu w trzy osoby tak naprawdę siedząc po nocy. To, co chciałbym przekazać, to naprawdę warto przyłożyć się do, do marketingu i do tworzenia dobrej treści. Na koniec zachęcam do subskrybowania i koniecznie polubcie fanpage Głodny, który będzie podlinkowany niżej, na Facebooku. I nie przegapcie premiery portalu głodny kropka net przez L. Glodny. Dziwnie siedzę jak jakiś taki karzeł, nie? <laughs> Głodny kropka net przez L i przez G, Ł, przez L, O, T. <laughs> Polskie znaki usuwam.
To tylko E.
No właśnie, myślałem, że są dwa. <laughs> Jest tylko jeden. Głodny krop. I nie przegapcie premiery portalu Gło- Glodny. <laughs> I nie przegapcie premiery portalu glodny kropka net.